Halo?
Halo?
Tak?
Dzień dobry.
Dzień dobry. Nieznany?
No witam, Krzyśku. Chciałem się zapytać, czemu dzieciom kradniesz cukierki z placu zabaw?
Słucham?
Czemu kradniesz cukierki z placu zabaw dzieciom?
Ale co kradnę?
Cukierki dzieciom z placu zabaw.
Cukierki dzieciom ja kradnę?
No, dzieciom.
Chyba tobie kradnę, bo mało, tak?
No, mi nie mało, ale tobie chyba mało.
Nie, mało. Bo ja dzieciom kurwa już przestań kurwa wymyślić dla mnie jakieś hasełka, wiesz o tym?
Jak na plac zabaw przecież chodzisz.
Wiesz o tym? I przestań pierdolić, wiesz?
Czy ja pierdolę, jak ty dzieciom cukierki kradniesz?
Pierdolisz jak nie wiadomo co. Ty chyba pojebańcu jesteś.
A ty normalny jesteś?